Marek Tyszkiewicz, zastępca dyrektora Teatru Dramatycznego imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku do spraw artystycznych jest moim gościem. Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry, witam Państwa.
Intensywny sezon, dużo się wydarzyło, nowe artystyczne wyzwania, ale zacznijmy proszę od premier. Pięć się takich odbyło w państwa instytucji. Powiedzmy o tym.
Tak, jedna nawet podwójnie, bo no dobrze, idźmy chronologicznie, ale to tak się działo, że najpierw był, było O co biega, a potem był Czyk i Czyk miał podwójną premierę, bo miał tak naprawdę w zeszłym sezonie w grudniu jedną premierę z moim skromnym udziałem, a później musieliśmy wymieniać aktora, więc przy okazji już wtedy byłem dyrektorem i doszedłem do wniosku, że to trochę będzie zajmujące, więc odbyliśmy drugą premierę już z Piotrem Szekowskim i z Kubą Suwińskim.
Tak, z pana udziałem. Bo dwie, dwie wymiany były aktorów, tak?
Tak, dwu, dwójka aktorów przy okazji.
Mhm.
Wieczór Trzech Króli. No i e, najświeższe te premiery i nawet prapremiery, czyli Królowa Śniegu dla najmłodszych, a jeszcze, właśnie nie dla najmłodszych, bo dla jeszcze młodszych, fachowo to się mówi o tym, mówimy tak, że to dla najnaj, czyli dla przedszkolaków, projekt europejski, Kto pierwszy w las, który miał już prapremierę, potem miał premierę, a w grudniu będzie miał już normalne granie w teatrze. Na razie jesteśmy w fazie wykonywania projektu, warsztatu we współpracy z litewskim Teatrem w Alytusie.
A tutaj warto podkreślić, że jest to spektakl w reżyserii Magdaleny Ołdziejewskiej. Współpracujecie z aktorką. Bardzo dobre ma podejście do dzieci, bo to jest taki spektakl interaktywny, właśnie tak jak pan wspomniał, angażujący już te maluchy, bo tam, prawda, od kilku miesięcy dzieci mogą brać udział z rodzicami w tym spektaklu.
Tak, ale to nie tylko zasługa Magdy Ołdziejewskiej, z pełnym szacunkiem dla tego, co zrobiła, dlatego jest to przedstawienie związane z projektem, bo jest to efekt długotrwałych i zarówno odbywających się u nas w Białymstoku, jak i tam na Litwie warsztatów z psychologami, z fachowcami, którzy właśnie tymi przedszkolakami, dziećmi w żłobkach w tym wieku, w przedziale wiekowym, no pół roku przesada, ale od roku do czterech lat się zajmują. I aktorki zarówno, jak i reżyser, i scenograf jeździli tam na te warsztaty i to jest bardzo przemyślane, podobnie jak w przedstawieniu Cichosza, które mamy dla, w repertuarze dla tych dzieci ze spektrum autyzmu.
To, co widać na scenie, to nie tylko talent, ale też wiedza, którą posiadli, posiadły dziewczyny właściwie, twórczynie i reżyserie, i aktorki, które bardzo mocno pracowały nad odpowiednim, odpowiednio dobranym sposobem grania, komunikowania się z tymi najmłodszymi i dlatego to przedstawienie jest takie unikatowe, a zobaczymy je, myślę, w grudniu na już w repertuarze Teatru Dramatycznego.
Wróci, bo było właśnie zainteresowanie. Tych miejsc, prawda, niewiele było, dlatego jest to świetna informacja, że ten spektakl będzie można oglądać regularnie, tak jak pan dyrektor wspomniał.
Tak, będzie można. On jeszcze się, ten cały program trwa.
Trwa. Mhm.
Skończy się, zaraz mam gdzieś to wynotowane, w, gdzieś w sierpniu jeszcze mamy takie specjalne warsztaty bardzo duże, więc on jest w, ciągle obwarowany pewnymi zasadami, które wynikają z tego, że to jest z Interregu finansowane, więc to ciągle tak naprawdę jesteśmy partnerem partnera, a dopiero przestrzeń, gdzie teatr będzie w pełni właścicielem tego przedstawienia i będzie mógł go grać, ha, grać, sprzedawać bilety na to przedstawienie. To o to chodzi głównie. To ta przestrzeń się pojawia w grudniu i tam zapewniam, że będzie to do obejrzenia. Razem właśnie z Cichoszą, drugim takim społecznym też projektem teatralnym.
I to jest świetna wiadomość. Skoro jesteśmy przy projektach, to powiedzmy jeszcze, w co się angażował w tym minionym sezonie artystycznym Teatr Dramatyczny, bo był oczywiście, była kolejna edycja kierunku Wschód Festiwalu, także festiwalu Bliżej. Jakby pan dyrektor tutaj przybliżył działania jako instytucji, proszę.
Tak jest. No w tym roku to wszystko to jest już historia, ale warto o niej wspominać. Tak, kierunek wschód odbył się. Ja już bliżej jest mi właśnie nie do bliżej, tylko do kierunku wschód, który się rozpocznie w październiku. Więc ja tu jestem pełen zapału i podniecenia, jak to będzie wyglądało.
Kolejna edycja, tak.
Był ten festiwal bliżej, w którym chcieliśmy ciągle przypomnieć sobie, że sobie i, i, i widzom, że istniejemy.
To jest bardzo ciekawa inicjatywa, przepraszam, weszłam słowo, bo jako aktorzy, pracownicy teatru wychodzicie do ludzi.
Mhm.
Wychodzicie, idziecie w miasto, kolokwialnie mówiąc.
Tak, idziemy w miasto i w ten festiwal we wrześniu tamtego roku miał to na celu, w tym roku tego nie będzie, bo e, mamy to w planach już jak gdyby takie mm, Naturalne wychodzenie. Nie trzeba będzie z tego robić halo i nazywać to festiwalem. Po prostu zamierzamy się pojawiać w przestrzeni miejskiej z pewnymi działaniami, happeningami. Znakomicie zostały odebrane pojedynki aktorskie, które przeprowadziliśmy w jednym z lokali w Białymstoku.
Mhm.
Cieszyły się dużym powodzeniem. A nie ma dlaczego we wrześniu tego festiwalu, bo od sierpnia już jesteśmy w próbach nowej premiery i wszystkie działania promocyjne związane z tą premierą przybliżą widzom to, że istniejemy i szykujemy duże wydarzenie dwudziestego siódmego września.
Czyli możemy tak, wiem, że nie możemy jeszcze o tym dokładnie mówić, co będzie, bo tak jak Pan powiedział, to będzie niespodzianka dla widzów, ale będziecie przybliżali to w formach takich happeningów, rozumiem?
Tak, happeningów, reklam na mieście, działań.
Mhm.
To jest specjalnie ten, ten mo, tu mogę powiedzieć, że reżyserem przedstawienia i przedsięwzięcia jest Piotr Dąbrowski, który po wielu latach e, znów powraca na, na, do przestrzeni, bo chciałem powiedzieć na deski teatru dramatycznego, no te deski są w remoncie, ale na, w przestrzeni się pojawi ze swoim nowym pomysłem i z trupem. I dokładnie mamy już, pracujemy teraz nad całą tajemniczą akcją promocyjną tego przedstawienia. To już wspominałem na konferencji, ale aktorzy będą musieli podpisać, bo są na urlopach teraz, ale jak przyjdą, tak zwaną klauzulę milczenia, bo nie mogą powiedzieć, jak się kończy przedstawienie i co za bardzo tam w nim się będzie działo, bo to jest cały urok. Więc ta tajemniczość już się, myślę, w sierpniu albo we wrześniu najpóźniej pojawi.
I bardzo dobrze, bo ta tajemniczość powinna trwać do tego momentu, kiedy widz pójdzie, zasiądzie na fotelu i będzie mógł zobaczyć i sam zrecenzować, a nie iść już mieć pewnik, tak?
Tak, jak opowie, jak opowie o tym sąsiadom, to z jednej strony bardzo dobrze, no to sąsiedzi pewno przyjdą do teatru, ale my chcemy to zbudować na, na, na trochę napięcia i niespodzianki.
Co, co będzie na spektaklu? Bez... Przyjdą, tak, ale trochę napięcia.
No.
Dokładnie. Panie dyrektorze, powiedzmy o statystykach. sto siedemdziesiąt sześć spektakli w minionym sezonie. Jak to się też przekłada na liczbę widzów?
E, to jest e, koło statystycznie, koło dziesięć procent więcej.
Mhm. W porównaniu do ubiegłego sezonu jeszcze.
Czyli w, po, w porównaniu do ubiegłego, ubiegłego sezonu, zważywszy na to, że sezon trwa od września do czerwca, czyli zyskaliśmy miesiąc. E, jak gdyby ta cyferka nie jest porażająca, ale jednak to, te, te wzrost o blisko dwadzieścia przedstawień, wzrost o ponad tysiąc widzów.
Jednak jest wzrost. Mhm.
To nie są jakieś cyferki imponujące, ale ja sobie to przeanalizowałem procentowo i to robi wrażenie. No, z uwagi na remont nie gramy zbyt dużo. Myślę, że po remoncie kiedy? Już niedługo, jak najszybciej. Myślę, że jesteśmy blisko, ale to jednak jest przestrzeń czasowa. Po remoncie takie cyfry teatr uzyskuje w kwartał. Więc one nie są imponujące, ale jest ich o dziesięć procent więcej, więc to jesteśmy trochę zadowoleni, że, że coś tam się dzieje. Możliwe, że będziemy istnieli w nowych przestrzeniach, także szukamy nowych miejsc, trochę eksperymentalnych. Pierwszym takim eksperymentem, który się powiódł znakomicie, jest to, że graliśmy Cichosze w sali teatralnej siódmego liceum, gdzie jest to szkoła, która ma klasę teatralną i ma przestrzeń do tego, żeby kameralne takie przedstawienia dla dzieci się mogły odbyć, więc też wychodzimy poza, poza już te trzy przestrzenie, w których gramy.
Mhm.
Szukamy właśnie lokali, gdzie możemy robić takie spotkania z publicznością. To, to będzie się troszeczkę tam, mam nadzieję, działo już w sierpniu.
Ale wychodzicie także poza przestrzeń, znaczy na przestrzeń regionalną, bo także poza Białystok. Graliście w różnych ośrodkach kultury.
A tak, to, to a, tak jest, to, ale to nie jest proste. Znaczy, yy, mam to gdzieś wynotowane, ki, kilka, kilka mm, takich sytuacji już się odbyło.
Logisty- logistycznie to też y, trzeba się do tego zabrać, żeby tak wyjechać.
Tak,
Mhm.
w tym roku jeszcze nie przewiduję takiej sytuacji, w której znikniemy na weekend w Białymstoku, a zagramy gdzieś indziej.
Mhm.
To jest bardzo skomplikowane logistycznie i dlatego będziemy pewno wyjeżdżali sporadycznie na razie ciągle i przygotujemy się do tego, żeby, żeby już, już w styczniu wiedzieć i mieć podpisane umowy z domami kultury. Na razie to troszeczkę jest takie, taka, takie sprawdzanie w boju. Myślę, że te instytucje kultury w regionie też muszą się trochę do nas przekonać. Wiadomo, że nie, nie, no nie każdy ma pewność, czy to, co mu zawieziemy, trafi do odpowiedniego.
Mhm. Trafi do odpowiedniego widza, czy znajdzie odbiorcę, tak?
Więc ta akcja promocyjna, która nie istniała przez ostatnie lata, to nie jest sklep z bułkami, jak ja to nazywam.
Mhm.
Ono musi trochę potrwać, trwają rozmowy. Zaczynamy od właśnie tych przedstawień dla najmłodszych. Mam nadzieję, że Spodoba się bardzo, bo stawiam na to podniesienie znów powrót do tytułu Autostrada, która jest bardzo mobilna, a, a, a ciekawa. No ale ta, ta współpraca trwa. Mówię, efektów jej jeszcze znaczących nie widać, ale to jest bardzo, bardzo skomplikowany i długi proces.
Mhm, ale jest w planach i też jest to ciekawa i potrzebna inicjatywa, bo jednak będziecie wychodzili do tych ośrodków kultury i do tych osób, które nie zawsze mogą dojechać tutaj do, do centrum Białegostoku, tak? Czyli tutaj, gdzie ta kultura kwitnie w regionie po prostu, więc...
Znaczy dojechać mogą, tylko ja sobie też zdaję sprawę, że Teatr Dramatyczny imienia Aleksandra Węgierki jest instytucją wojewódzką i powinien istnieć w województwie, to po pierwsze.
Mhm.
A po drugie, że mm, jeżeli ludzie pakują się do autokaru i przyjeżdżają, to wolą przyjechać do opery niż do auli Uniwersytetu na Świerkowej.
Okej.
Jakby mogli przyjechać do teatru, chętniej by przyjeżdżali. Zdarzają się oczywiście, nie mówię, że taki, taka, taka sytuacja nie ma miejsca, zdarzają się e, takie historie, że, e, że są te autokary.
Jasna sprawa. Mhm.
To nie to, że, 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 że gramy tylko dla Białostoczan, ale jednak z tego powodu myślę, że powinniśmy się jednak ukłonić i przypomnieć w regionie.
Mhm. I to jest właśnie piękna inicjatywa, tak jak już raz podkreśliliśmy. Prestiżowe odznaczenia, między innymi dla Pana jako dla dyrektora, więc jeszcze raz serdeczne gratulacje. Ośmioro aktorów Teatru Dramatycznego zostało uhonorowanych takimi odznaczeniami za szeroko pojętą działalność na rzecz kultury. I to były brązowe medale, ale także wyróżnienia, trzy wyróżnienia dla Pana, dla Agnieszki Możejko-Szekowskiej i dla Katarzyny Siergiej. I tutaj to była odznaka honorowa, zasłużony dla kultury polskiej.
No tak, to bardzo wzruszający i miły moment dla całej ósemki, tym bardziej, że z uwagi na to, że nie mamy tej swojej siedziby, zostaliśmy zaproszeni do Urzędu Wojewódzkiego, co było zaskakujące dla mnie, dla pana wojewody, a także sami koledzy się przyznali, było dla nich to ogromnym wydarzeniem e, takim mentalnym w środku, że zostali tak docenieni w przestrzeni Urzędu Wojewódzkiego, że z honorami, te honory, e, wyszło bardzo dobrze.
Mhm. Z honorami.
Wszyscy przeszczęśliwi. No jak zwykle, no, wyrastamy już z tego e, czasu, kiedy człowiek żyje, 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 aż przychodzi egzamin, czyli premiera. Teraz jesteśmy w czasie, że człowiek żyje, żyje, żyje i przychodzi splendor. Czy no jesteśmy z tego dumni.
Ale po to też aktor pracuje, prawda? No dla tych owacji. Nie zawsze...
No i ja to, co powiedziałem na tym wręczeniu, bo miałem też okazję zabrać głos, że my pracujemy właśnie dlatego, że nam, żeby nam ludzie bra- bili brawo po <laughs> przedstawieniu.
No, no.
No oczywiście jest to nasz zawód, więc z tego żyjemy, a, ale Ręczę pani, że nikt z całej tej ósemki nie pracuje po to, żeby mieć yy, medal.
Mhm. I to jest piękna wartość dodana.
Ale jak go dostaję, to jest pięknie, bo to tak jak też mam inne powiedzonko, że w tym zawodzie są trudne lata, ciężkie miesiące i piękne dni. I ten piękny dzień nastąpił właśnie wtedy, kiedy pan wojewoda wręczał nam te odznaczenia.
Mhm.
To było cudowne. Tak.
Wymieniłam tutaj Państwa trójkę tych, którzy dostali odznakę honorową, ale jeszcze wymieńmy aktorów, którzy dostali um, brązowe medale.
Brązowe Gloria Artis.
Tak, Bernard Bania, Marek Cichucki, Arleta Godziszewska, Sławomir Popławski i Monika Zaborska. Wszystkich wymieniłam, wydaje mi się.
Tak jest, bo Agnieszka Możejko zasłużona.
Tak. Tak, za, zasłużone.
Tak, wszyscy.
Panie dyrektorze, już wspomnieliśmy o jednej z nadchodzących premier, ale jeszcze, jeszcze zajawmy, co oprócz Trupa do końca roku pojawi się w przestrzeni właśnie, w tych przestrzeniach, które są dostępne.
Do końca roku, tak. Ja y, powiem, że y, specjalnie nie wybiegam w przyszłość. Y, ten plan mam, ale o nim na razie mówię y, enigmatycznie, bo y, to, co się będzie działo w przyszłym roku, zależy w dużej mierze od tego, jakie będziemy mieli fundusze. Nie zapominajcie Państwo, że nie to, że jesteśmy biedni, bo wcale tak nie jest. Dziękujemy Urzędowi Marszałkowskiemu za znakomite wsparcie, ale gro tego wsparcia też yy, idzie na remont. A instytucja jest instytucja i ja trochę jako też samorządowiec doświadczony wiem, jak to się liczy. Po prostu te pieniądze, niezależnie czy idą na cegły, czy na dekoracje, to są, to są pieniądze, które w całości trafiają do teatru dramatycznego i suma jest zawrotna.
Mhm.
Więc teraz y, chcę poczekać chwilę, żeby się przekonać o tym, y, ile tych pieniędzy na taką, na działalność artystyczną będzie i jaki rozmach będziemy mieli. W tym roku jestem pewny środków finansowych, więc mówimy o, o dwóch premierach. Trzecia będzie w próbach, bo też tak jest w planie, że jeszcze w tym roku chcemy zacząć premierę trzeciego przedstawienia. Pierwszy, Trup w reżyserii Piotra Dąbrowskiego. Naprawdę nie przejdziecie obok tego. To myślę, że będzie premiera zauważona. Zapraszam już dwudziestego siódmego września w kinie Ton. Gramy. No, jak to w teatrze, nigdy nie wiadomo nic do końca, ale taki mamy <laughs> plan, który tylko jakieś siły wyższe mogą nam rozwalić. dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego listopada gramy, zamierzamy premierę zaraz po powrocie z festiwalu w Macedonii Północnej, w Bitoli, gdzie Wieczór Trzech Króli będzie pokazywany. Wracamy prosto, następnego dnia rozpoczynamy już tydzień premierowy. Koncert w reżyserii Marka Gierszała, komedia Z bardzo, bardzo, bardzo ważnym morałem. Myślę, że mm, taka bardzo kobieca, bo tam kobiety grają, mimo że jest ich dużo, ale grają główne role i są chyba mądrzejsze od mężczyzn w tym przedstawieniu.
A to piękna puenta ja naszej dzisiejszej rozmowy. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie dyrektorze. Na razie życzę mm, owocnego odpoczynku, bo jest sezon wakacyjny, więc mam nadzieję, że trochę oddechu będzie. I widzimy się po wakacjach na kolejnych premierach, na kolejnych konferencjach. I czekamy na to, co będzie po nowym roku, o czym będziemy mogli mówić na kolejny sezon.
Tak, ja też tak myślę, że, że teraz jest trochę wakacyjnie. Wszyscy i Państwu też życzę tego miłego wypoczynku. Upały w końcu następują, jest gorąco, można, można wyjechać. My też mamy taką chwilę przerwy właśnie urlopowej, ale, ale szybciej niż zwykle zaczynamy sezon i myślę, że już w sierpniu będę mówił konkretnie o wielu, wielu ciekawych inicjatywach.
Zasłużoną. Mhm.
No, miłych wakacji, ale we wrześniu przychodźcie już do teatru, bo gramy, gramy i to w różnych miejscach.
Dziękuję.
Dziękuję.